Włochy budzą wiele skojarzeń, między innymi ze świetną kuchnią. Niektóre włoskie regiony, chociażby Umbria, przyciągają turystów głównie ze względu na doskonałe potrawy. Umbria to także region, który wiele łączy z województwem warmińsko-mazurskim.
To jest region, z którym współpracuje nasze województwo warmińsko-mazurskie. Po pierwsze dlatego jest Umbria i Włochy, a także dlatego, że mamy z partnerami z Włoch szersze, szersze kontakty w zakresie współpracy w obszarze ekonomii społecznej.
Z Umbrią współpracuje także lokalna grupa działania Warmiński Zakątek. Planowane są wymiany polsko-włoskie, które pozwolą lepiej poznać zaprzyjaźnione strony, ich kulturę, a przede wszystkim kuchnię. Jakie jeszcze założenia ma projekt?
Ma upowszechniać taką przedsiębiorczość lokalną, która wykorzystuje lokalne zasoby, lokalny potencjał, która przyciąga klientów i, i potencjalnych odbiorców produktów, usług swoją niepowtarzalnością, smakiem, klimatem.
Przedstawiciele polskiej części projektu mieli okazję skosztować dań w wykonaniu specjalnego gościa z Włoch. Otóż wydaje mi się, że to, co najważniejsze, to chęć utrzymania i przekazania w tych daniach tradycji.
La, secondo me la cosa importante è non cercare di, di tenere la tradizione di, del mio paese come, come cosa principale.
Tradycji, która jest podstawą tak naprawdę tych receptur. A mianowicie chciałem włożyć całą wiedzę, którą pozyskałem od moich dziadków, którą pozyskałem w regionie, z którego pochodzę, właśnie w przygotowanie tych dań.
Tutto si basa su quello che ho imparato quando ero piccolo, dai nonni, dai
Przy okazji goście mogli poznać historię Umbrii. Były też ciekawostki na temat serwowanych dań. Na stołach pojawiła się między innymi bruschetta z pastą z trufli białej czy frittata z mazurskimi szparagami.
Na pierwsze danie serwowane jest risotto, więc kolejny y, absolutny hit y, włoskiej kuchni. Tym razem jest to risotto z warmińsko-mazurskimi borowikami. A drugie danie to pierś z kaczki, ale też serwowana z warmińsko-mazurskimi dodatkami. No i oczywiście panna cotta.
Województwo warmińsko-mazurskie od dwa tysiące czwartego roku należy do Europejskiej Sieci Regionalnej Dziedzictwa Kulinarnego. Dzięki temu wyśmienite jedzenie stało się lokalnym magnesem, który należycie wypromowany przyciąga więcej turystów.
Chcemy jeść świadomie i żyć zdrowo w naszym regionie. I wzorować się na praktykach międzynarodowych, a mianowicie Włochy no, słyną z pysznego jedzenia, ze smacznego wina i myślę, że to nam się podoba. Tak chcemy spędzać czas, chcemy biesiadować, ale wiedząc też, co jemy.
W planach lokalnej grupy działania Warmiński Zakątek są również projekty z innymi europejskimi miastami.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.